Na zamku Czocha odbyła się uroczysta koronacja księcia Księstwa Czocha. Wydarzenie było najważniejszym elementem projektu pod nazwą Produkt Turystyczny Powiatu Lubańskiego Księstwo Czocha. Celem projektu jest wykreowanie produktu turystycznego, marki i logo naszego regionu, który pozwoli go łatwiej promować w Polsce. Władcami Księstwa Czocha będą wybierani ludzie biznesu, kultury i sztuki. Będą to osoby, które swoim nazwiskiem i dorobkiem będą promowały powiat lubański poprzez markę Księstwo Czocha. Impreza rozpoczęła się od przejścia orszaku od bram zamku do sceny, gdzie odbyła się uroczysta koronacja.
W tym niesamowitym, pełnym tajemnic miejscu spotykamy się dziś nie bez powodu. Czeka nas bowiem uroczysta koronacja władcy Księstwa Czocha. Wprawdzie historia istnienia podobnego tworu państwowego nie odnotowuje, ale od czego mamy wyobraźnię. Zamek książęcy przecież jest, jak Państwo widzą. Okoliczności przyrody również sprzyjające, a i pewnie jakąś drużynę zbrojnych dałoby się skrzyknąć. Ale nie uprzedzajmy wypadków.
Ludzie, niech orszak się zatrzyma!
Żyjemy na jednym z najpiękniejszych terenów w Europie. Tak naprawdę powiat lubański, powiat lwówecki, jeleniogórski to tereny, gdzie mamy bardzo różne, ale jednocześnie bardzo ciekawe atrakcje turystyczne. Szukamy dzisiaj takiej formy, która pozwoliłaby nam wypromować ten teren. Powołanie Księstwa Czocha ma właśnie służyć takiemu celowi. To Księstwo Czocha ma być tym motorem napędowym, w cudzysłowie, sprzedawania turystom z różnych części Polski, ale może i świata, naszych walorów turystycznych. Dzięki Księstwu Czocha i ludziom, którzy tą naszą inicjatywę będą wspierać, to ma się powieść. Dlatego też osobami księciem mają być takie osoby wyjątkowe, które rzeczywiście będą się angażowały w tą naszą promocję, które też i są znane z określonych działań, które podejmują. Osoby ze świata biznesu, kultury, które Które będziemy mogli tutaj gościć, które jednocześnie swoim nazwiskiem przyciągną na nasz teren ludzi. Dzisiaj właśnie taką osobę tutaj gościmy. Nim jednak zacznę jeszcze o panu Marku mówić, który jest dzisiaj kandydatem na księcia. Chciałbym tylko przypomnieć, że nasz produkt, lokalny produkt turystyczny Księstwo Czocha jest finansowany ze środków Unii Europejskiej, a konkretnie ze środków EWT Polska-Czechy. Szanowni Państwo, nim koronacji dopełnimy, chciałbym przedstawić postać pana Marka Jakubiaka, który będzie księciem dzisiaj Księstwa Czocha. Pan Marek Jakubiak ma troje dzieci, jest właścicielem browaru Ciechan, browaru Lwówek Śląski, sieci restauracji Ciechan, właściciel ogólnopolskiej sieci dystrybucji piwa. Łącznie w swoich firmach zatrudnia blisko 150 osób. Wielokrotnie nagradzany, a te najciekawsze i najważniejsze dla niego osiągnięcia pozwolicie, że przytoczę. Złoty medal Chmiel za konsekwentne działanie na rzecz kultury piwnej. Menadżer roku 2011 województwa mazowieckiego. Wpisany na listę liderów polskiego biznesu Forbesa na miejscu 19. Twórca marki Ciechan według amerykańskiego miesięcznika Brief 29. miejsce wśród najbardziej podziwianych marek w Polsce. Od Naczelnej Organizacji Technicznej pan Marek otrzymał tytuł Dźwignia 2009 za innowacyjność techniczną w przemyśle spożywczym. Otrzymał także tytuł ambasador marki nadany przez Warszawską Izbę Przedsiębiorców. Nie jest tylko biznesmenem, ale przede wszystkim jest ojcem i wielbicielem polskiej tradycji. Jest także inicjatorem takiego pomysłu Husaria przed Pałac. Pomysł polega na tym, że pan Marek chce, aby husarze w czasie największych świąt i w czasie wizyt państwowych byli obecni jako warta honorowa przy Pałacu Prezydenckim.
Niech będzie wiadomym wszem i wobec, że na księcia księstwa Czocha obraliśmy po zasięgnięciu opinii wszystkich mieszkańców szlachetnego pana Marka Jakubiaka. Obrany przez nas książę zobowiązał się troszczyć o chwałę swych włości. A to w rozmowach prowadzonych w prowincjonalnych mieścinach jak Warszawa i Kraków lub w wioskach rybackich jak Gdańsk. Nasza metropolia z siedzibą w Lubaniu, z książęcą rezydencją na zamku Czocha, znana będzie dzięki działaniom księcia. Zajmie właściwe miejsce obok Ciechanowa i innych szlachetnych miast, z których przyjechaliście. Ale świadomi tego, że powiat lubański, który księstwem Czocha uczyniliśmy, jest najzacniejszy, dajemy wam wszystkim możliwość stania się jego obywatelami, skąd tylko pochodzicie. Ze Słupska, Lwówka Śląskiego, Bolesławca.
W tym celu wskażemy miejsce, gdzie paszport i obywatelstwo przyjmiecie i staniecie się poddanymi księcia. Tytuł przyznajemy na rok, nie dłużej. Tak ustalili poddani, mieszkańcy naszego księstwa. A zatem, gdy minie 12 miesięcy, spotkamy się tu znowu, abyś, szlachetny panie, tytuł i władzę przekazał w inne ręce. Oby równie szlachetne i godne.
Ja, Paweł z Bolesławca herbu Srokomla, odmiany własnej, jako marszałek Rycerstwa Śląskiego, niniejszym zatwierdzam zgodę Rycerstwa Śląskiego na to, żeby jego miłość Marek księstwo swoje posiadanie wziął. A Rycerstwo Śląskie gwarantować mu będzie nie tylko radę, ale jeśli i trzeba, zbrojne ramię. Mości starosto. Wiwat książę! Wiwat! Wiwat! Wiwat!
Wstań i władaj w księstwie Czocha.
Niech żyje, niech żyje król!
Chciałem wznieść okrzyk po starodawnemu. Wiwat Rycerstwo Polskie, wiwat wszystkie stany!
Wiwat! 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 Uwaga, a teraz król zaprasza wszystkich na uroczystą ucztę.
Trzeba mieć jednak dystans. Ja o tyle do tego nie podchodzę żartem, że uważam, że to jest jedna z metod, bardzo skutecznych zresztą, promowania regionu. To są bardzo poważne sprawy. Mimo że być może ludzie nie są przyzwyczajeni do tego rodzaju działalności osób publicznych, bo ja jestem osobą publiczną, to myślę, że taka interaktywność, oderwanie się od komputera, oderwanie się od telewizora powoduje, że ludzie mogą dotknąć atmosfery z tamtych lat, dotknąć atmosfery, która w dużej części dotyczy historii Rzeczypospolitej, a więc historii nas wszystkich.
Co dla Pana jako przedsiębiorcy oznacza taki tytuł, takie wyróżnienie?
No kolejny obowiązek jakiś na pewno. Ponieważ ja jestem ogólnie zajętym człowiekiem, to znalezienie tego czasu na takie działalności no, graniczy z ograniczeniami dotyczącymi rodziny najczęściej, więc jest to zapewne wyzwanie, ale też poczytuję sobie to jako własny obowiązek.
Browar Lwówecki powoli staje się takim naszym regionalnym browarem, mam na myśli powiat lubański, ponieważ to piwo już tam pomalutku się zaczyna istnieć. Tak. Czy jest szansa, że praktycznie nie będzie miejsca, gdzie tego piwa zabraknie na terenie powiatu?
No, powiem, że dystrybucja piwa to jest szalenie skomplikowana sprawa. To piwo za sobą dużo emocji, przyzwyczajeń ciągnie i walka z tymi przyzwyczajeniami, czy też rywalizowanie z nimi, to jest na lata, zadanie na lata. Mam wrażenie, że coraz lepiej jest to widać po wynikach sprzedaży, widać po coraz mniejszej ilości skarg na niedostarczanie piwa.
Mam nadzieję, że piwo jest dobrej jakości. No, widać zresztą po sprzedaży, że jest okej. No i cóż, no, pracujemy nad tym. No, ja mam dystrybucję ogólnopolską, więc dużo mi łatwiej jest niż innym. Piwo lwóweckie ma dynamikę sprzedaży około 150% rok do roku, więc to są po prostu takie wyniki, o których nie można spokojnie mówić, bo to są w dobie kryzysu niespotykane wyniki. Czy ja jestem z tego zadowolony? No cóż, zawsze może być lepiej, zawsze może być przyjemniej. No do tego dążymy. No ale ja myślę, że 5 lat, ja tak zawsze mówiłem, że browar po zamknięciu, jakimkolwiek zamknięciu, a ten stał 2 lata nieczynny, okres inkubacji tego browaru to jest okres 5 lat. Także trzeba się wstrzymać jeszcze chwilę. Myślę, że no wszyscy dorosnąć musimy do tego po prostu.
Po zakończeniu ceremonii koronacji księcia Księstwa Czocha na scenie wystąpił Lubański Teatr Dziewiątka ze śląskimi legendami.
10 złotych szklanek ze złota! 10 złotych szklanek za sztukę! Po raz pierwszy!
Po raz drugi! Po raz trzeci!
Ludzie, ludzie! W tej budzie!
Ktoś tu mówi o złocie? A gdzie granica? Wyznaczcie granicę, żeby każdy wiedział, gdzie może rabować.